Dzisiejsza Ewangelia, może w sposób szczególny, jest adresowana do osób poszukujących Boga, może wątpiących, przeżywających jakiś kryzys w swojej wierze. Widzimy scenę, w której Filip próbuje przekonać Natanaela, że to właśnie Jezus jest tym Mesjaszem oczekiwanym, jest tym, który zapowiadały go pisma, to w nim wypełniają się pisma. Słowa Filipa w żadnym stopniu nie przekonują Natanaela, wręcz przeciwnie, budzi się w nim taki trochę cynik, wręcz wyśmiewa to, co powiedział Filip. I na szczęście Filip robi coś bardzo racjonalnego, to znaczy mówi do Natanaela, chodź i zobacz. Skoro nie wierzysz mi, to chodź i zobacz. I tutaj następuje ten dialog między Natanaelem a Jezusem, Jezus wyjawia mu rzeczy, o których tylko wie on sam. I to przeżycie dla niego jest na tyle silne, że w momencie, właściwie w jednej sekundzie, wyznaje pełną wiarę. Mówi: To ty jesteś synem Boga, to ty jesteś tym zapowiadanym przez pisma. W jednej chwili nagle odkrywa, kim on jest. I dzisiaj to jest dobra nowina właśnie dla ciebie. Może teraz poszukujesz Boga albo zadajesz sobie pytanie, gdzie on jest albo zadajesz sobie pytanie, czy właśnie Jezus jest tym oczekiwanym mesjaszem. I może nie przekonują cię homilie, może nie przekonują cię y, rozmowy z kolegami, z koleżankami, którzy usilnie próbują cię przekonać do tego, że to właśnie Jezus jest tym prawdziwym zbawicielem. Spokojnie, ostatecznie to sam on przekonuje nas do tego kim jest. Także bądź czujny. I bądź otwarty na to słowo, które może nawet dzisiaj skieruję do Ciebie.